No, witam Was wszystkich ponownie, Morty na moim kanale i zgodnie z tym, co Wam obiecałem wcześniej, będzie więcej materiałów na moim kanale, na 100% będę Was bardziej szanował tutaj. A więc tego czasu dla Was troszeczkę więcej postaram się wygospodarować. Mimo tego, że mam bardzo dużo podopiecznych, jak wiecie, jestem trenerem na żywo, to też troszeczkę zakłóciło te moje przygotowania do zawodów. Ale nie mówiłem tego wcześniej na kanale. Postaram się teraz troszeczkę opowiedzieć o tym, co się stało przed zawodami. Nie o to tutaj chodzi, że ja zaczynam się już tłumaczyć. Z tego powodu, że obojętnie czy wygram, czy przegram, bo dzisiaj jest dzień zawodów, tak? Dzisiaj jest dokładnie dzień zawodów, to jest vlog z dnia zawodów. I obojętnie czy wygram, czy przegram, to i tak ten materiał wrzucę i ten materiał nie będzie cięty w tym momencie. A więc jakiś czas temu zachorowała moja żona na błędnik. Zachorowała na błędnik. To samo chyba miała Dane bodajże. Dane chyba miała dokładnie to samo. Jest to bardzo, można powiedzieć, takie uporczywa taka choroba. Ten błędnik po prostu, jak zachorujesz na błędnik, no to nie możesz utrzymać balansu, chce ci się wymiotować, no, więc nie możesz równowagi utrzymać. <clears throat> Pojechałem dla żony po receptę. Zamówiłem przez telefon receptę, rozmawiałem z lekarzem. Wcześniej już żona miała ten błędnik, a więc no, wcześniej już żona chorowała na ten błędnik, także lekarz wiedział, o co chodzi. No i pojechałem wziąć tabletki. Dla żonki to były tabletki zwykłe, to nie były tabletki na receptę, oni przepisują, znaczy na receptę chyba, ale to nie był antybiotyk, o, w ten sposób. No i wziąłem te tabletki i zachorowałem ja. Nie wiem, czy się zaraziłem od żony, ale nie na błędnik, ja zachorowałem na jakąś, nie wiem, jakaś grypa mnie złapała, cokolwiek to jest. Jest to po prostu tak uporczywe, wam powiem, że trzyma mnie już ponad tydzień. Stało się to przed zawodami. Powiem wam, że to jest coś najgorszego, co mnie spotkało przed zawodami, z tego powodu, że żona jest na mnie bardzo zła, bo wie, że muszę się odwodnić. Jestem na antybiotyku. <laughs> Aktualnie teraz ja. Tutaj mam antybiotyk, <clears throat> który jest oparty na bazie penicyliny. Flucloxacillin się nazywa. 500 mg tabletki. Widzicie, <clears throat> a więc jestem na antybiotyku. Ponieważ paracetamol, techniki tutaj znane z UK nie sprawdzały się, więc paracetamol i ibuprofen po prostu nie zdały się na nic, mimo tego, że dawka była dosyć, dosyć wysoka. To jednak ta choroba okazała się nie do zwalczenia przez te dwa środki, jakim był paracetamol i ibuprofen. No i udałem się po antybiotyk.
Najgorsze z tego wszystkiego jest to, że bardzo ciężko mi się ćwiczyło. Już pod koniec ten tydzień wiadomo, że już się ciężko nie ćwiczy, ale w ogóle mi się ciężko ćwiczyło, no bo zasmarkany cały, gardło zapikowane, flegma, no po prostu coś bardzo, bardzo nieprzyjemnego. Ale dlaczego o tym nie mówiłem wcześniej? Z tego powodu, że żeby pokazać, że jestem prawdziwym wojownikiem, że jak coś zamierzyłem, to tego dokonam. Tak samo już mówiłem do moich podopiecznych i tak samo cały czas mówię do moich podopiecznych. Jeżeli masz jakiś cel, to idź do tego celu. Aczkolwiek nie jestem też za tym, że w czasie choroby powinieneś szaleć, chodzić na siłownię, trenować 100%, ale zawsze dietę możesz trzymać. Ja się skupiłem przede wszystkim w tym czasie, kiedy byłem chory, na restrykcyjnej diecie. Bo jeżeli dietę porzucisz, a więc złamiesz dietę, to przed zawodami to formy nie wniesiesz stuprocentowej. Musisz się skupić na 100% na diecie. Też oczywiście tu jest taka sytuacja, że ja coś obiecałem. A więc obiecałem swoim podopiecznym, obiecałem swoim widzom, swoim fanom, że wygram zawody, że wniosę najlepszą formę. Może nie, że wygram, bo to, że mówię cały czas, że wygram, to oczywiście przecież to jest wiadomo, że to jest żart. Ja tak mówię tylko z tego powodu, żeby siebie podbudować przed zawodami, ale jadę zawsze na zawody, tak jak już powiedziałem wcześniej kilkukrotnie, jadę na zawody przede wszystkim po to, żeby wygrać, ale wiadomo, że zawsze może znaleźć się lepszy od ciebie. Na kozaka zawsze znajdzie się kozak. Moja żonka mi nagotowała rosołu troszeczkę, no ale już wiadomo, że jest na mnie bardzo, bardzo zła. Powiem Wam, dlaczego jest na mnie zła moja żonka, bo muszę się odwodnić w czasie, kiedy jestem chory. W czasie, kiedy jestem na antybiotyku, muszę iść w proces odwadniania. I żonka 3 dni już temu mówiła: Patryk, nie zaczynaj odwadniania tego procesu, ponieważ wyglądasz bardzo dobrze, jesteś docięty super, tak czy inaczej wygrasz te zawody. Ja mówię do żony: żono, jeżeli ja nie zrobię wszystkiego, co jest w mojej mocy i przegram, to będę niezadowolony. Będę wiedział, że nie zrobiłem wszystkiego, ale jeżeli zrobię wszystko, co jest w mojej mocy i przegram, wtedy będę zadowolony. Wtedy będę zadowolony. A więc rozpocząłem proces odwadniania 3 dni temu. Powiem Wam, jak ten proces wygląda mniej więcej. <clears throat> Może tego vloga podzielę na 2, na 3 razy, zobaczymy, bo będzie troszeczkę dłuższy. Żona mi kupiła 3 litry, 3 butelki, przepraszam, nie 3 litry, ale 3 butelki wody 5-litrowej. Zawsze tak robimy. Z tego powodu, że wiem, że muszę wypić 3 razy po 5 litrów. A więc 3 dni muszę wypić 5 litrów. Więc 5 litrów pierwszy dzień, 5 litrów drugi dzień i 5 litrów trzeci dzień. 15 litrów wody przez 3 dni. Wiem, co niektórym wydaje się to niemożliwe, jest to ciężkie, Jak cały czas pijesz i na przykład siedzisz przy komputerze, czy grasz na konsoli, bo to jest mój sekret, jak ja wytrzymuję tą redukcję. Oczywiście w czasie, kiedy nie pracuję, w czasie, kiedy mam tam jakąś przerwę w pracy, w czasie, kiedy nie jestem z podopiecznymi. Bo jak jestem z podopiecznymi, to piję cały czas tą wodę. Pamiętam po prostu na siłowni, żeby pić tą wodę. Ale jak mam przerwę, no to wiadomo, że jak sobie pogram na PlayStation czy na PC-cie, no to wtedy tą wodę mam cały czas przy sobie i piję. I powiem Wam, że to nie jest takie trudne, jeżeli tą wodę cały czas pijesz małe ilości. Najgorsze, jeżeli masz wypić naraz, zapomnisz i nagle Ci zostaje pod koniec dnia powiedzmy 2,5 litra. No to wiadomo, że jesteś, <clears throat> jak to się mówi, <clears throat> brzydko w dupie. Więc kupuje mi żonka 3 buteleczki, każda buteleczka ma 5 litrów. Wczoraj o godzinie 6, około 7 dokładnie wypiłem ostatnią butelkę wody. Przełożę sobie <clears throat> kamerkę w inną rączkę. Jest sekundka, tak. Wczoraj wypiłem około godziny 6 ostatnią butelkę, tą 5-litrową wody, a więc skończyłem, wyzerowałem, jak ja to mówię do żonki. No i około godziny 8 skończyłem ładowanie węglowodanami. Ładowanie węglowodanami skończyłem płatkami owsianymi z miodem. Na samym początku ładowałem, tylko jeden dzień ładowałem węglami, a więc tylko wczoraj. Nie ładowałem 3 dni węglami, jak zwykle to robię, ale tylko jeden dzień z tego powodu, że jestem dosyć, dosyć duży do męskiej sylwetki, a więc uznałem, że nie muszę ładować 3 dni, jeden dzień wystarczy. 200 gram kaszy manny przez cały dzień, też z miodem. No i zakończyłem proces ładowania płatkami owsianymi, tam chyba było około 50 gramów, też z miodem, to była godzina 8. No i żonka przyniosła mi winko wytrawne. Już oczywiście wody nie piłem. Do czasu zawodów nie piję wody. Zawsze tak robię. No i żonka mi przyniosła winko i winkiem połowę wina wypiłem wytrawnego i zakończyłem tym odwadnianie. Całą noc chodziłem do ubikacji, a więc praktycznie nie spałem. Może 2 godziny z tego wszystkiego spałem. Jestem zmęczony bardzo. Chory, zmęczony, <laughs> odwodniony, bo ten proces już zaczyna postępować odwadniania. Sprawdzałem już żyły na brzuchu, bardzo mocno wychodzą. Wiele osób mnie pyta, czy piję wodę w ogóle do zawodów. Po czasie, kiedy już kończę ten dzień picia wody, ten ostatni dzień, czy następny dzień jakoś tą wodę sobie sączę. Nie, nie robię tego. Z tego powodu, że uznaję, że żeby zrobić coś dobrze, to trzeba zrobić to perfekcyjnie, a więc musisz zrobić to <clears throat> w sposób taki, jaki sobie założyłeś, a więc taki, jaki masz plan. Jak ja mam plan, to tego planu staram się nie złamać. Dlatego też mi się wydaje, że na zawody wnoszę bardzo dobrą formę, więc nie kombinuję. Jeżeli wiem, że coś na mnie działało wcześniej, to po prostu robię to w ten sam sposób, a więc dochodzę do tej samej perfekcji. Nic staram się nie zmieniać. Jeżeli to są jakieś tam zmiany, to są tak drobne zmiany, że na pewno na organizm one nie podziałają negatywnie, a więc na tą formę one nie podziałają na pewno negatywnie. No i do samych zawodów nie będę pił wody. Nawet czasami Wam powiem taki sekret, że patrzymy, który z zawodników pije wodę. Wtedy potem poznajemy, że ten zawodnik już słabnie, już po prostu nie wytrzymuje tego odwodnienia. Widać, że łapią go skurcze, zaczyna gdzieś się tam po łydkach macać, no to wiadomo, że już nie wytrzymuje <clears throat> tego odwodnienia. A ja z reguły bardzo mało ruchu mam na zawodach, a więc żona mi bierze karimatę i sobie leżę, bądź tam gdzieś sobie siedzę. Bardzo mało się ruszam. Dopiero na backstage'u, jak robię rozgrzewkę, no to wtedy już zaczynam tam się ruszać. Trzeba pamiętać jeszcze, że mnie czeka malowanie, a więc to super malowanie. O, nawet nie wiedziałem, że tutaj Amol stoi. Spójrzcie, tutaj jeszcze Amol stoi. To nasz cudowny środek. Też się nim leczyłem na samym początku, ale to nie zdało egzaminu. Także powiem Wam już od razu, że na takie mocne, jakaś tam grypa czy angina, to Amol, paracetamol i ibuprofen nie zda egzaminu. Muszą tutaj już skoczyć antybiotyki. Tak, antybiotyk musi wskoczyć i to musi być antybiotyk na bazie penicyliny najlepiej, tak jak ten mój. I tak, jeszcze mnie czeka malowanie. Ładowanie już nie będę robił, aczkolwiek żona mi zawsze bierze chlebki ryżowe z miodem. Wiadomo, żona o mnie dba. Mówi: Patryk, jakbyś chciał robić ładowanie, to zawsze te chlebki ryżowe z miodem dla Ciebie wezmę. Więc żonka zawsze o mnie dba i ma na uwadze to, że jakbym chciał jeszcze zrobić sobie <clears throat> ładowanie, żebym po prostu miał czym. Ale podejrzewam, że już nie będę robił tego ładowania, tak jak już powiedziałem wcześniej, jestem za duży. Może nie za duży, ale taki akurat wielkościowo do męskiej sylwetki, nie chciałbym tego zepsuć. Też musicie pamiętać o tym, że za duże ładowanie, o, chlebki ryżowe, Wam pokażę, jakie mam chlebki ryżowe, żonka mi przyniosła. Z takich chlebków ryżowych, o, z takich chlebków ryżowych dokładnie korzystam. Takie chlebki i miodek, o, miodek mam taki, żona mi taki miodek. Dlaczego to jest taki miodek? Z tego powodu to jest taki miód, że go łatwo wycisnąć na te chlebki. Widzicie? Otwiera się koreczek, wyciskasz sobie na chlebki, nic nie ma brudu, tu nie ma żadnego mesu, jak to mówili po angielskiemu. Bardzo dużo osób mnie pyta, czy czuję stres przed tymi zawodami. Tak, czuję stres z tego powodu, że <clears throat> będzie bardzo dużo osób, które mnie będą wspierać, bardzo dużo moich przyjaciół. Już sobie ustaliłem z moim przyjacielem Markiem, znacie go z kanału, już wcześniej go widzieliście, ksywka Top Dog, ten duży koleś, który czasami do mnie na live'ach podchodzi. Jest to mój przyjaciel. On będzie mi pomagał w czasie na backstage'u, z tego powodu, że nie chciałem już w tym roku Sprawiać żonie przykrości, żeby widziała, jak ja wyglądam na backstage'u, jak się męczę, a on po prostu jest takim gościem, który nie będzie patrzył na moją kondycję, tylko po prostu będzie mnie pchał do czasu, kiedy wyjdę na scenę, a żona troszeczkę mogłaby mnie limitować i mówiła: Patryk, starczy, jesteś chory, w ten sposób żona by na pewno działała, a więc ja uważam, że lepiej, kiedy będzie ze mną Mark, a żona będzie bez stresu sobie czekać fajnie.
Tylko dlatego, że ja jestem chora jeszcze.
Żonka mówi, że tylko dlatego, że jest jeszcze chora, ale fajnie, żonka bez stresu będzie sobie tam czekać, a Mark się mną zaopiekuje.
No nie wiem.
W razie czego jakbym zemdlał, to pewnie zadzwoni po karetkę i mnie wyniesie. Tak gwoli żartów. <laughs> Ale tak na serio, nie wiem, czy pamiętacie, ale na pierwszych zawodach, to było w Hull, też mnie pytacie, czy to jest niebezpieczne. Czy odwadnianie, czy to wszystko jest niebezpieczne. <clears throat> Na pierwszych zawodach w Hull, które wygrałem, było to w Federacji PCA bodajże. Tak, była to Federacja PCA, to były moje drugie zawody, przepraszam, chciałem was skłamać. Wcześniej startowałem już w UKBFF bez rezultatów. Ale to było dla śmiechu, a te PCA drugie zawody w Hull, to tam był człowiek, który po zawodach w tą samą noc zmarł. Pisali o tym w gazetach. Oczywiście PCA o tym za głośno nie mówiło. Ja chyba o tym mówiłem u siebie na grupie. <clears throat> Człowieczek, który zmarł. Wcale nie wyglądał tak dobrze, ale teraz możecie sobie pomyśleć, czy to jest po prostu niebezpieczne. Z czego to się bierze? Z czego się bierze to, że zawodnicy doprowadzają się do takiego stanu, a nie do innego? No to z tego powodu, że <clears throat> przede wszystkim sędziowie tego wymagają. Sędziowie wymagają niesamowitego docięcia, niesamowitej definicji, odwodnienia. Kiedyś tego nie było. Sylwetki old school kiedyś <clears throat> nie przynosiły, nie wnosiły na scenę tak mocnego docięcia, <clears throat> tak mocnej waskularyzacji. Teraz to wygląda troszeczkę inaczej, więc wymagania są inne. Tym samym oczywiście niebezpieczeństwo jest większe, zwiększa się niebezpieczeństwo, ponieważ trzeba się mocniej odwodnić. <clears throat> Moja żonka mówi zawsze, jak ja się odwadniam, to zawsze sprawdza w internecie, ile człowiek wytrzymuje bez wody. No to wyobraźcie sobie, jak żonka się o mnie martwi. Ja zawsze mówię do żony, że nie bój się, nie przejmuj się. Mam 37 lat i nie popchnę swojego organizmu do momentu, kiedy będę musiał po prostu zemdleć, bądź coś się stanie.
Ten, co szedł, był młodszy.
Ten, co zmarł, był dużo młodszy ode mnie. To się stało przykra sprawa, po zawodach w Hull. Jego trenera kilka razy widziałem jeszcze na zawodach. Nie wiem, czy to była kwestia po prostu wykończenia organizmu, czy była to kwestia używania dużych ilości <clears throat> środków dopingujących. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę na teraz. O godzinie 11 mam rejestrację, check-in, a więc rejestrację. Mam o godzinie 11.
Pójdę pokazać <clears throat> kartę członkostwa w Federacji NABBA. I no, oni mi tam dadzą oczywiście wytyczne co do czasu, kiedy wyjdę na scenę, więc wiadomo, że każda klasa wychodzi o innej godzinie. Ja podejrzewam, że na scenie będę o godzinie może pierwszej, drugiej, tam mniej więcej już widziałem tą listę. Tak mniej więcej bez czasu, bo tam czasu jeszcze nie podali, a więc o godzinie może pierwszej, drugiej będę już na scenie. Ale nagram Wam, pokażę Wam malowanie. No nie nagram Wam w środku, jak mnie malują z tą skarpetką, ale nagram Wam malowanie, ten spray, tam będziecie widzieli, jak ten proces <clears throat> mniej więcej wygląda. To też jest stresujące jeszcze dla mnie, muszę to przeżyć. No i wiadomo, że nie piję nic wody i Wam powiem, że tak się obudziłem i czekam na kawę. Czekam na kawę i mówię, co ta żona już wstała, bo słyszę, że żona chodzi, żona zawsze szybciej niż ja wstaje. Jestem bardziej leniwy, można powiedzieć w ten sposób, jestem leniem śmierdzącym. No i żona wstaje wcześniej i ja czekam na kawę. No i tak jakoś się tutaj kręcę w tym łóżku, kręcę i mówię, przyniesie tą kawę, czy nie przyniesie? Mówię, co jest, zapomniała? No a w sumie później tak jakoś, wiecie, no mózg się wyłącza podczas redukcji, to każdy to wie, że podczas redukcji, podczas odwodnienia można gadać głupoty. No nawet nie wiem, czy teraz głupot do Was nie gadam, ale <laughs> tak żartując, ale czekam na tą kawę i żona nie przynosi tej kawy i w sumie tak sobie myślę, no nie przyniesie kawy, przecież ja jestem na odwodnieniu, przecież nie mogę nic pić, no to przecież żona to wie, to kawy dzisiaj nie dostanę. No i taki zmartwiony troszeczkę jeszcze się położyłem na boczek na 5 minut, no bo bez tej wspaniałej kawusi dzisiaj zaczynam dzień, ale odbiję sobie po zawodach. Do zobaczenia na procesie rejestracji i tam zobaczymy, jak to wszystko będzie przebiegać. Mam nadzieję, że gdzieś tam nie padnę na antybiotykach i odwodnieniu. Pierwszy raz to robię w życiu. Nie róbcie tego. Na pewno jest to niebezpieczne podczas brania antybiotyków, podczas choroby trzeba spożywać bardzo dużo płynów. Tutaj mówię do swoich podopiecznych przede wszystkim, do swoich widzów, którzy mnie oglądają. Nie róbcie tego, jest to niebezpieczne. Robię to tylko z tego powodu, że coś obiecałem i startuję w zawodach, jestem zawodnikiem i <clears throat> rzeczy ekstremalne, które robię, robię to z pełnym doświadczeniem, więc mam bardzo duże doświadczenie. Jestem taki stary niedźwiedź. Na razie, cześć. Pozdrawiam i przypineczka i do zobaczenia na <clears throat> procesie rejestracji. Może tego vloga podzielę na kilka części. Na razie.